Zasypiasz, ale twój mózg właśnie się budzi. Wkraczasz w świat, gdzie granice rzeczywistości zacierają się, a podświadomość przejmuje kontrolę. Co naprawdę dzieje się, gdy zamykasz oczy? Dlaczego budzisz się zawsze o tej samej godzinie, czując niewytłumaczalny niepokój? I co oznacza, gdy śni ci się ta sama osoba, ten sam koszmar? Znowu? Czy to tylko przypadek, czy może twój umysł próbuje ci coś przekazać? Sny, które ostrzegają przed przyszłością, paraliż senny, który wygląda jak opętanie, a czujesz się uwięziony we własnym ciele. Eksperymenty naukowe pokazują, że sen to nie tylko odpoczynek, to intensywny reset, klucz do twojego zdrowia i kreatywności. Śpisz osiem godzin, a i tak budzisz się zmęczony, bez energii. Może problemem nie jest ilość snu, ale jego jakość. Odkryjemy, jak optymalizować swój sen, by budzić się wypoczętym i pełnym życia. Otwieramy nową, przełomową serię. Poznaj najdziwniejsze i najbardziej fascynujące fakty o śnie, od świadomego śnienia po wpływ snu na twoje emocje i pamięć. To krótkie, mocne odcinki, które zmienią twoje postrzeganie nocy. Subskrybuj teraz i dołącz do naszej podróży w głąb nieznanego. Zacznij świadomie spać i świadomie śnić. Odkryj sekrety, które czekają na ciebie każdej nocy.